Kraj policja szasta pieniędzmi jak w żadnym innym sektorze służb specjalnych. Policja, która najbardziej skarży się na finansowe niedoszacowanie, szasta pieniędzmi. Rzeczpospolita ustaliła, że kiedy na reprezentację Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego przeznacza tylko sześć tysięcy złotych, Centralne Biuro Antykorupcyjne siedemnaście tysięcy, to szef policji rocznie z funduszu reprezentacyjnego wydaje siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Z informacji, do jakich udało się dotrzeć dziennikarzom Rzeczpospolitej, wynika, że policję najwięcej kosztują delegacje, bankiety i nagrody. Według tych danych w tym roku dwieście tysięcy złotych wydano na organizację dwudniowego święta policji. Przeciętnie sto tysięcy złotych wydaje się na coroczny wyjazd do Miednoje delegacji liczącej osiemdziesiąt osób. Delegacji, w której tylko trzydzieści osób to czynni policjanci, a pozostała część to rodziny pomordowanych tam policjantów i oficjele. Ponoć bez pomocy policji taka wizyta rodzin pomordowanych nie byłaby możliwa. Barierą zaporową są ceny biletów lotniczych, których koszt pokrywa policja. Dziennikarze policzyli też, że już w tym roku komendant główny policji wydał lekką ręką sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejne sto tysięcy złotych, jak wynika z szacunków, zostanie rozdysponowane do końca roku. Policja, jak wydaje, to wydaje z gestem. Na początku roku pisaliśmy o wielkich fetach urządzanych przez policjantów w zakopiańskiej karczmie posła P O Andrzeja Guta-Mostowego i standardowych szkoleniach odbywających się w ponadstandardowym, żeby nie powiedzieć luksusowym kompleksie hotelowym Bukowina w Białce Tatrzańskiej. Przy okazji tych publikacji okazało się, że takich imprez jest bardzo dużo. Sprawa pewnie nie byłaby aż tak nagłośniona, gdyby nie sugerowano w dobie krążących plotek, że pijackie libacje w policyjnym gronie finansowane są z państwowych funduszów. Wprawdzie wówczas oświadczono, że policjanci oddelegowani na szkolenia czy na delegacje mają pokrywane standardowe koszty pobytu w takich ośrodkach, ale też zauważono, że za kosmiczne ilości alkoholu, które dowożone są przez taksówkarzy, płacą sobie ze swoich skromnych pensji. Dziś wygląda na to, że delegacje, bankiety i nagrody stanowią wcale niemałą pulę w policyjnym budżecie. Pulę, którą dzielą się z rodzinami pomordowanych kolegów, co akurat ładnie świadczy o tej grupie pracowniczej. Mój serwis kropka blogspot kropka com.